Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Piast Gliwice zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Dobrze, teraz mija rywala. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik nawarzył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera, stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Wywierana teraz presja. Dobrze teraz w obronie, świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Szansa, by wyjść na prowadzenie. No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Błąd, strata Piasta. Pogoń w natarciu, może tu być gorąco. Jesteśmy coraz bliżej bramki, robi się groźnie. Chwila przerwy w grze, zaraz wznowi bramkarz. Martin Konczkowski. Konczkowski. Jakub Bartkowski. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona, naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Udane teraz zagranie do środka, ale strzał zablokowany. Myli się teraz i to wyraźnie. Niezbyt udane to uderzenie z woleja, Jacku.
Tomku, wydaje mi się, że nie musimy się uciekać do takich eufemizmów. To po prostu nie miało prawa wpaść. Koszmarny strzał.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Obija bramkę, ale piłka ciągle w grze.
Cóż, niezła to była próba, skoro piłka wylądowała na konstrukcji bramki. Na nieszczęście dla zespołu atakującego potem nie wpadła. Nada.
No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? I co? I jest czerwona kartka. Sędzia pokazuje, że tolerancja ma swoje granice. Wyklucza z dalszej gry.
To musiało się tak skończyć. Głupie i groźne zachowanie.
Mają okazję na prowadzenie. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Teraz dobrze wszystko widać na tej powtórce, Tomku. No, chyba nie mogło się to skończyć inaczej niż golem. Piłka wylądowała dosłownie parę centymetrów pod poprzeczką.
Prowadzą zatem jeden do zera. Chrapek. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Wrzuca piłkę w pole karne. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Groźnie było. Dobra interwencja. Jean Carlos. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Jakub Bartkowski. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Jakub Czerwiński stanął na drodze piłki. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Poradził sobie z przeciwnikiem. Ładne dogranie na dobieg. Od nowa będą musieli konstruować akcję. Grosicki. Sebastian Kowalczyk. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. To kolejne upomnienie dla zawodników tej drużyny, a już i tak grają w osłabieniu.
Ewidentnie stracili trochę panowanie nad emocjami i teraz z każdą kolejną nerwową sytuacją tylko się pogrążają. Naprawdę niepotrzebnie.
Sędzia postanawia, Gliwiczanom należy się rzut wolny.
Konczkowski. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Mamy strzał! Co za parada z Kipicy!
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
Dośrodkowanie w pole karne. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Damian Dąbrowski. Kowalczyk. Sebastian Kowalczyk. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb? Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Tak, tak, piłka w bramce! Odskakują rywalom, mają już dwa gole przewagi.
Spójrzmy może jeszcze raz na tę niespieszną wymianę podań. Tu decydowały cierpliwość i precyzja. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
dwa do zera, gramy dalej. I mamy koniec tej pierwszej połowy. Powiedzieć, że kibice ekipy gospodarzy są niezadowoleni, to jak słyszymy teraz na trybunach, nic nie powiedzieć. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Bardzo dobra interwencja. Sebastian Kowalczyk. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Mierzone dośrodkowanie w pole karne.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Sebastian Kowalczyk. Kowalczyk. Pogoń atakuje. Co teraz wymyślą? Ależ okazja teraz! No, chyba trafi! On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Czy zdoła strzelić? I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Damian Dąbrowski z błędem. Kończy się to stratą. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Dobre wycofanie ze skrzydła. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Dobre podanie ponad głowami. Błąd, strata Piasta.
Wyraźna przewaga Pogoni. Portowcy zdecydowanie częściej przy piłce niż rywale. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry. Patrz, Tomku, to musi być gol.
Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny.
Uwaga, piłka za plecy obrońców. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Strata teraz Piasta. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos.
Przepis jest przepisem. Jeśli sędziowie dopatrzyli się spalonego, to coś pewnie było na rzeczy.
Tak jest. A więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak... Co teraz zrobi? Pięknie teraz Stipica. Chorwacki bramkarz wyciągnięty jak struna. Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. To podanie powinno znaleźć partnera. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Skorzystajmy z okazji i przyjrzyjmy się powtórce sytuacji, po której padła bramka. Golkiper zdołał jeszcze odbić ten strzał lecący w długi róg, ale niewiele mógł już zrobić przy dobitce. Miał trochę pecha przy tej interwencji.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Piłkę odzyskuje Kamil Drygas. Faul, sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie.
Słupek, ale to nie koniec akcji. Nie, nie, nie zachował się tutaj roztropnie. Przecież za taki faul można dostać drugą żółtą kartkę. I sędzia wyciąga teraz żółtą kartkę. Już drugą, a więc resztę meczu obejrzy z szatni.
Cóż, Tomku, zaskakujące zachowanie. Jak wiesz, że jesteś na cenzurowanym, to nie robisz czegoś takiego. To było zupełnie niepotrzebne.
Sędzia kończy ten mecz, a z trybun odpowiada mu buczenie kibiców.